Telefon, czy mogę pomóc?
Dzień dobry.
Dobrze.
Andrzej Grechuła z tej strony. Ja chciałbym zamówić u was usługi internetowe oraz telewizyjne.
Ma pan umowę, tak? U nas mieć?
Tak.
Poproszę najpierw o adres, jaki to będzie miałaby być instalacja, jak też możliwości techniczne.
Warszawa.
Tak?
Jan Paweł II pierdolił małe dzieci.
Proszę, proszę sobie nie robić żartów, dobrze?
<laughs> Jan Paweł II pierdolił małe dzieci. Wiedziała pani o tym?
To nie jest, proszę pana, w kwestii moich obowiązków służbowych.
A wiedziała pani też o tym, że Hitler przerabiał Żydów na mydło?
Proszę pana, to nie jest, odpowiedzi na te pytania nie są w kwestii moich obowiązków służbowych. Jeżeli nie ma pan pytań odnośnie usług Netii, to ja w takim razie nie muszę kontynuować panem rozmowy.
A mogłaby mnie pani przekierować do internetu?
Dobrze. A w jakim celu, proszę mi powiedzieć? Jest pan klientem Internetii?
Po prostu w takim bądź razie podpiszę tę umowę z nimi.
Dobrze, już pana przekierowuję.
Dziękuję. Witam. Ja chciałbym zostać waszym klientem.
Rozumiem. Poproszę o adres, gdzie usługa miała być zainstalowana.
Warszawa.
Tak, ulica?
Jan Paweł II pierdolił małe dzieci. A Hitler robił mydło z Żydów.
Rozumiem. Czy mogę panu pomóc, proszę mi powiedzieć, bo na tej ulicy niestety nie świadczymy.
Aha, a może pierdolnąłby mi pan jakiś przelewik na 15 zł na jakąś flaszkę.
Niestety nie mam takiej możliwości. Jeśli mam pan usługę, to tutaj możemy wtedy porozmawiać. Natomiast na chwilę obecną nie mam pana danych, nie mam pana numeru konta, więc nie mam.
Wie pan, rozumie pan, bo ja piję tutaj takie z wyższej półki krupniczek, żubróweczka, a pan to chyba pije gorzką żołądkową, bo pan jakiś taki wypalony.
Świetnie. To świetnie, że pan pije takie drogie trunki i życzę smacznego w takim razie. Czy mogę panu jeszcze w czymś pomóc?
Tak, mógłby mnie pan przekierować do Telekomunikacji Polskiej?
Niestety nie mam takiej możliwości, proszę zadzwonić pod 19 393, bądź też jeśli pan dzwoni teraz ze Skype'a, to musi pan sobie już znaleźć w internecie. Jaka jest nazwa użytkownika telekomunikacji, nie mam pojęcia.
Aha. W ten sposób.
Nie pracuję w telekomunikacji.
Dobrze, to najwyżej to ewentualnie przekieruję pan wtedy jeszcze do Netii i wtedy będzie...
Nie mam możliwości pana przełączenia do netu już w tym momencie.
Dlaczego?
Dlatego, że to działa tylko i wyłącznie w jedną stronę.
Jeszcze raz?
To działa tylko i wyłącznie w jedną stronę, więc jeśli pan się chce połączyć ponownie z Netią, musi pan zadzwonić jeszcze raz do użytkownika Infonetia, wtedy połączy pana przez internet.
Aha, a nie wie, a jakie tam teraz macie modemy najnowsze?
Proszę pana, a jeśli chodzi o modem czy też router, to jest to net jest to tylko i wyłącznie, bądź też Technicolor, jeśli posiada pan technologię VDSL.
Aha, a to ile on by rubli kosztował?
Ile rubli nie wiem, niestety nie znam kursu rubla na chwilę obecną, ale na chwilę obecną on kosztuje złotówkę.
Złotówkę, tak? A później, a jaką później karę mi dojebiecie do rachunku? Tylko mówcie szczerze, bo ja was...
Proszę pana, jaką karę? Zależy, w którym momencie pan zerwie umowę. Tutaj najwyższy poziom, jeśli chodzi o opłatę wyrównawczą, wynosi 500 zł. Jest to opłata, kiedy rezygnuje pan z umowy w trakcie pierwszego miesiąca.
Aha, no to wie pan, bo 500 zł trochę dużo, a pożyczyłby mi pan tyle?
To mogę 24 miesiące. No niestety nie mam takiej możliwości pożyczyć panu przez telefon takiej kwoty.
Ale ja bym podał numer konta, pan by wtedy tam jakiś przelewik pierdolnął od razu, jeszcze na flaszkę bym miał.
Świetnie, świetnie, ale no niestety no nie mam dostępu tutaj w tym momencie do swojego konta, więc nie mogę panu zrobić na chwilę obecną.
Aha, a jest już pan bo pan jeszcze przed wypłatą pewnie.
No tak, tak, zgadza się.
A, no. No to w takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję panu również, życzę miłego wieczoru i świetnej zabawy.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Pamięta pan o tym, że Jan Paweł II pierdolił małe dzieci.
Proszę pana, wie pan co, to jest... Nawet nie wiem, jak to nazwać, ale nie powinien pan takich rzeczy mówić.
<laughs> Dlaczego? To jest sama prawda.
Nie, proszę pana, ja tak nie uważam.
No ale ja tak uważam. Możemy o tym podyskutować, jeżeli pan chce.
Ale proszę pana, niestety nie mam czasu na takie dyskusje, dlatego że jestem w pracy i inni klienci czekają na połączenie.
A do której pan jest dzisiaj w pracy?
Proszę pana, infolinia jest czynna od godziny 8 do 22 7 dni w tygodniu.
A, w ten sposób. No dobrze. W takim bądź razie do widzenia, miłej pracy życzę.
Dziękuję, życzę miłej zabawy, do usłyszenia, wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia.